Promocja zdrowego stylu życia to jest nasze zadanie, to jest nasz priorytet w naszym regionie numer 1. Widzę, że mieszkańcy już się przyzwyczaili do tego, że mogą skorzystać z bezpłatnych badań, z rehabilitacji, ale przede wszystkim mogą się dowiedzieć, jakie projekty w zakresie profilaktyki są w regionie realizowane, bo lepiej badać się niż leczyć. My zapraszamy też do współpracy co roku organizacje pozarządowe, zapraszamy wolontariuszy. Bez ich wsparcia, bez takiego partnerstwa nie będzie takiego poweru, nie będzie takiego cudu, bo tutaj w regionie lubuskim jesteśmy najbardziej aktywni fizycznie w Polsce i to jest takiego swojego rodzaju cud, który naprawdę którym się możemy chwalić i zarażać inne regiony.
Pikniki Zdrowia są cykliczną imprezą, którą bardzo wspieram i uważam, że jest to jedna z lepszych imprez na terenie województwa lubuskiego. Z jednej strony możemy spotkać się z tymi, którzy pomagają, czyli z fundacji. Z drugiej strony mamy naprawdę fantastyczną ofertę dla dzieci. Jak sama nazwa wskazuje, piknik, można się doskonale tutaj zwyczajnie bawić. Ja jestem ze swoją podopieczną małą, ale również z naszymi podopiecznymi, z seniorami. Pokazujemy, co nasza fundacja robi. Fundacja Black Butterflies i Dom Seniora, który prowadzimy, czyli Dom Życie i Dom Seniora. Można do nas przyjść na stoisko, można dowiedzieć się, jak być naszym podopiecznym, można dowiedzieć się, jaką mamy ofertę, ale też przychodzą do nas, co jest bardzo fajne, inne fundacje, stowarzyszenia, którzy mają pomysły na to, żeby pracować razem. My w Lubuskiem powinniśmy się jednoczyć, powinniśmy uczestniczyć w tego typu inicjatywach, ponieważ są to inicjatywy adresowane bezpośrednio do człowieka.